Cześć, nagrywam materiał nietypowo z naszego mobilnego laboratorium testowego wideorejestratorów, a chcę w tym materiale bardzo króciutko przedstawić Wam najnowszy wideorejestrator siedemdziesiąt mai, model A pięćset dziesięć. Szerszą prezentację, recenzję tego modelu znajdziecie na kanale. Ona będzie opublikowana wkrótce, bądź już jest opublikowana, w zależności od tego, kiedy dokładnie oglądasz ten materiał. Oczywiście będę linkował te materiały w opisie pod tym filmem. A pięćset dziesięć to bezpośredni następca modelu A pięćset S, znanego jako Pro Plus Plus siedemdziesiąt mai. Teraz pokazuję Wam obydwa te wideorejestratory i teraz zagadka dla Was, który jest który. Jeden jest nowy, drugi jest stary i od razu mówię, przez to zresztą chyba widać dość dobitnie, że one są niemalże identyczne. Jeżeli masz już tą pięćset S w swoim samochodzie, to możesz ją właściwie plug and play, prawie plug and play przełożyć pięćset dziesięć do swojego samochodu, bo sposób mocowania, uchwyt jest ten sam, kształt obiektywu jest ten sam. Jeżeli masz filtr polaryzacyjny założony na obiektywie, to możesz też go przełożyć. Jedyna zmiana tak naprawdę to jest zasilanie w nowym modelu, czyli tutaj w tym jest U S B typu C, tutaj w starym jest mikro U S B, więc no zasilanie trzeba będzie przełożyć, ale nawet tylną kamerę można wpiąć do pięćset dziesięć bez problemu. Więc jeżeli masz na kamerę na przód i tył A pięćset S Dual, to możesz kupić sobie tylko kamerę na przód A pięćset dziesięć, wpiąć ją w kabel do kamery tylnej i ta kamera tylna też będzie z pięćset dziesięć działała, więc to jest naprawdę duży plus. Fajnie to jest pomyślane przez siedemdziesiąt mai, jeżeli ktoś robi taki upgrade ze starszego modelu na nowszy. Tak więc jak widać od zewnątrz tutaj praktycznie zmian nie ma, one są niemalże identyczne. Najważniejsze nowości kryją się wewnątrz, w, w sercu tych wideorejestratorów, czy wideorejestratora A pięćset dziesięć. Tutaj wyróżniam takie dwie najbardziej istotne zmiany. Po pierwsze, sensor obrazu, czy optyka generalnie, oparta o nowej generacji Sony Starvis dwa, sensor obrazu, który oferuje tę samą rozdzielczość, czyli dwa i pół K jest w starym modelu, dwa i pół K w nowym, ale w nowym mamy też do dyspozycji bardzo skuteczny, wyjątkowo skuteczny tryb H D R, który przede wszystkim świetnie wychwytuje tablicę w warunkach nocnych. Pod tym względem jest to naprawdę spory przeskok względem pięćset S. Pełne road testy, porównania znajdziesz oczywiście na kanale. Druga istotna nowość, wsparcie dla usług chmurowych siedemdziesiąt mai po podłączeniu y, przez opcjonalnie dostępny moduł U P zero cztery, siedemdziesiąt mai U P zero cztery. Jest to moduł, który stanowi adapter zasilania i modem cztery G L T E w jednym i dzięki temu modemowi, po włożeniu do niego, do tego modemu karty SIM, wideorejestrator zyskuje dostęp do usług chmurowych siedemdziesiąt mai. Co to daje w dużym uproszczeniu? Zdalny dostęp do wideorejestratora z aplikacji w smartfonie. E, możliwość otrzymywania alertów z kamerki, kiedy wykryje na przykład jakieś uderzenie podczas postoju, możliwość śledzenia po-, lokalizacji pojazdu, e, odtwarzania plików zdarzeń, ze zdarzeniami, pobierania ich do telefonu i tak dalej, i tak dalej. Generalnie kategoria, e, usług chmurowych czy wideorejestratorów z usługami chmurowymi to jest bardzo prężnie rozwijająca się kategoria wideorejestratorów, szczególnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym.
No i A pięćset dziesięć będzie kolejnym bardzo ciekawym reprezentantem tej kategorii, a szczególnie, że będzie, będzie to najtańszy de facto na dzień dzisiejszy, kiedy o, o tym mówię, najtańszy wideorejestrator chmurowy na rynku. Poniżej tysiąca złotych będzie można taki komplet chmurowy sobie zmontować. No i właśnie cena poniżej tysiąca złotych. Dlaczego? Ponieważ kamera na przód A pięćset dziesięć będzie kosztować pięćset czterdzieści dziewięć złotych, sześćset czterdzieści dziewięć złotych na przód i tył. Dodając do tego koszt modułu U P zero cztery dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, wychodzi nam poniżej tysiąca złotych za wideorejestrator z opcją chmurową, czyli dostępem tym zdalnym przez aplikację, przez internet na polskim rynku na dzień dzisiejszy i to jest naprawdę duży, można powiedzieć, taki game changer, ponieważ no, jest to najbardziej konkurencyjny w tym momencie pod tym względem wideorejestrator na polskim rynku. Więc tutaj siedemdziesiąt mai naprawdę rzuca, że tak powiem, rękawice dla innych wideorejestratorów, innych producentów. I tutaj mamy do czynienia z wideorejestratorem, który moim zdaniem zapowiada się na duży hit, szczególnie właśnie ze względu na te możliwości, jakość nagrywania i funkcjonalność, jakby globalnie patrząc w relacji do ceny tego wideorejestratora, czy całego zestawu, łącznie z tym ewentualnie modułem U P zero cztery. Tak więc siedemdziesiąt mai A pięćset dziesięć, tu krótka zajawka na kanale, szukaj pełnej prezentacji, recenzji, a także road testów, ewentualnie porównań z innymi wideorejestratorami. Linki oczywiście tutaj daję też w opisie pod tym filmem. Natomiast no, daj znać w komentarzu, co sądzisz o nowym A pięćset dziesięć, czy planujesz kupić ten wideorejestrator, ewentualnie czy masz A pięćset S i planujesz zamienić na, zrobić upgrade na pięćset dziesięć i doświadczyć tego skoku jakościowego do góry, a pięćset S przełożyć na przykład do drugiego samochodu w rodzinie. Daj znać w komentarzu. Tymczasem w tym materiale to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!
Wideorejestratory dwadzieścia cztery kropka P L mają już dziesięć lat. Subskrybuj nasz kanał na YouTube, szukaj więcej w społecznościówkach i na naszej stronie internetowej.